Siemaneczko! Dzisiaj my są u Mateusza w Mikołowie na... Nie na montażu, bo Mateusz w zasadzie sam montował, kupił u nas materiał. No i wszystko sobie sam zamontował, kupił najdroższy materiał, no i musiał zaoszczędzić przynajmniej na montażu, więc, <laughs> więc, więc zamontował sobie sam, bo już go nie było stać na nos.
Tak jest. Zrobiliśmy dobry interes jednym słowem.
Także, także na pewno my, na pewno my, nie?
<laughs> No to tak.
Na pewno my. No i co, chciałem pokazać, bo wpadliśmy tu na kontrola do Mateusza, Mateusz ma już wszystko prawie położone, więc Mateusz, może no powiesz, jak żeś to wszystko sam, sam zrobił, co?
Tak. Zapraszam do środka. Tak, wszystko Wam pokażę.
A te dziury to żeś odwiercił, czy nie? Ty miałeś dziury przygotowane miałeś już, nie?
Część dziur miałem przygotowane, aczkolwiek e, jedna dziura, dwie dziury zrobiliście mi. Tak.
Aha, odwiercili my. Dobra, to byli tu jednak nasi chłopcy, to też my troszkę montowali tutaj, czyli byliśmy odwiercić dwie dziury na budowie.
Byli. Byli chłopaki. Bo tu jest dobra rada, były za blisko ściany i mógł być problem. Może Wam pokażę.
No.
O, i teraz to fajnie zrobione.
Dobra, Mateusz, ja się nie wtrącam, bo to twoja budowa, nie moja, także weź no tu coś opowiedz o tym.
Dobra, to chodźcie. Tak, tu jest salonik. Mamy tutaj dwa nawiewy zrobione.
Mhm.
I właśnie na przykład tutaj był jeden, już budowlańcy wrzucili mi tutaj dziurę w samym rogu. No i tak, tak nie może być. Dlatego zrobiliśmy, odsunęliśmy się troszeczkę od ścian.
A dlaczego tak nie może być?
Wtedy może powietrze przechodzić, odbijać się od ścian i na przykład jeśli tu będzie kanapa, może nam nieprzyjemnie wiać.
Po plecach. To widzę, że czegoś się nauczyłeś.
Po plecach. Czegoś się nauczyłem, kursu nie widziałem.
Oj. <laughs>
<laughs> Kuchnia, e, wyciąg, e, spiżarnia, wyciąg.
Będzie spiżarnia, tu gdzieś będzie zabudowane tak jakby w meblach, nie?
Tu będzie, tak, tu będzie, tu będzie zabudowane, tu będzie osobne wejście, to jakby to e, do spiżarni.
Jakieś wejście. Dobra. No i co tu jeszcze mamy na dole?
Chodźcie.
Pokaż.
Tak, pokoik jeden, tu jest, no wiadomo, standardowo jeden nawiew.
Nawiew, tu łazieneczka.
E, łazieneczka, wyciąg.
W którym miejscu zrobiłeś ten wyciąg? A, tam jest, tam jest, okej.
Tu jest wyciąg zaraz przy, zaraz przy oknie. Tu jest wyciąg, więc tu nie będzie problemów z...
Tu będzie prysznic, nie? W tym miejscu po lewej stronie toaleta,
Tak, tak, tu będzie prysznic.
A dlaczego tam jest przy oknie?
umywalka.
Bo to jest wyciąg, tu nie ma znaczenia.
Żeby nie parowało okno.
Tak jest, żeby nie parowało okno.
Dobra. No i co?
I tak, garaż.
W garażu będzie umieszczony tu rekuperator.
Tak, tu będziemy mieć rekuperator. E, tu mamy czerpnie, tu mamy wyrzutnię F I dwieście.
Tu możemy pokazać. Tu jest już nawet...
Jeszcze nie zaizolowana, ale będzie.
Ale już część, część jest zaizolowane.
A tu już część zaizolowaliśmy, tak?
Te kolano to ci jeszcze pokorza taki wzór, jak to lepiej zaizolować, ale ogólnie jest bardzo dobrze.
Dobra. Dobra, będziemy, będziemy się bawić w wycinanie.
Tak jak ci dodałem jeszcze, żebyś pamiętał, trytytki na góra lub drucik, tak, żeby, żeby, żeby się taśma nigdzie nie rozkleiła, żeby ci ta izolacja nie puściła, żeby zawsze było to tak, jak to, to ma być zrobione.
Tak. Skleimy.
To dobrze, że my przyjechali na tę kontrolę jeszcze.
Ja, ja. Musi być dobrze.
Pokazuj dalej, bo tu na dole to za dużo nie widać z tej instalacji.
Dobra, chodźcie do góry, bo w sumie tu już na dole wszystko pokazaliśmy. Uwaga na łeb.
Tak, tu jest ciekawiej. <clears throat> Tu mamy wszystkie rury, które prowadzą właśnie do... Na, do to są wyciągi wszystkie, tak. Wyciągi wszystkie łączą się w skrzynce. Zapraszam tutaj.
Uwaga, tu jeszcze jakieś rurki są.
Tak, tu są jeszcze rurki. <laughs> Eee, I tak, tu mamy dwie skrzynki, jedna z wyciągami, druga z nawiewami. Ta jest zatkana, także jest wszystko dobrze. I tu, tu będą nam jeszcze szły te dwie rury, to jeszcze nie jest skończone. Do kolejnych skrzynek.
Będzie, te skrzynki będą połączone, tak.
Tak, one będą połączone. No i tu tak samo nawiewy i wywiewy będą szły.
Chciałem zwrócić uwagę tutaj na coś tylko przy skrzynkach, bo często klienci zadają mi pytanie, czy mogą być skrzynki przelotowe, czyli czy przez skrzynka może przechodzić e, dalej pion do góry. Zawsze zalecam zrobić to w ten sposób, tak, że zobaczcie, od dołu jest podłączenie w tym miejscu, tak, ale od góry pion jest przesunięty, idzie tutaj. Jeżeli byśmy zrobili tutaj pion dalej, że jest przedłużony, to większy wydatek powietrza szedłby do skrzynek, które są zamontowane na górze. A tak równomiernie mniej więcej się to w tej skrzynce e, rozdzielczej rozkłada.
Tak jest.
Co Mateusz jeszcze nam tu pokażesz fajnego?
Dokładnie.
No to pokaż nam góra, jak wygląda jeszcze, jak żeś to roz, rozprowadził.
No, chodźcie, chodźcie, chodźcie na górę. Pokażemy Wam jakieś fajne rzeczy.
Ale fajnie, estetycznie, żeś to bardzo ładnie wszystko, wszystko zrobił.
Dzięki. Nie mogło być inaczej.
A tak naprawdę Mateusz chce się u nas zatrudnić, przez to tak fajnie to zrobił.
Tak, tak, ale to nie, mus nie musimy tego mówić tak, kurczę.
O,
No zależy ile płacisz, no. Ale dogadamy się.
o może.
<laughs> Tak, tutaj nawiew do pokoju. Zobaczcie, że przedłużyłem ten nawiew po to, żeby było co najmniej połowę najdłuższego kanału, żeby ten wydatek powietrza był równomierny na wszystkich anemostatach.
Mhm. Ostatnio tam tak na forach czy, naczytałem się, że nie ma różnicy, czy odcinek najdłuższy ma dwanaście metrów, a najkrótszy metr, bo to i tak będzie działać. To będzie działać, tylko z pomiarów wychodzi tak, że na tym najkrótszym odcinku jest tak dużo prędkość powietrza, tak, że po prostu ten anemostat jest głośny. No po prostu powietrze tam bije na przykład z prędkością dziesięć metrów na sekundę zamiast dwa metry na sekundę, tak?
No dokładnie. No. I świszczy.
Tak, i jak, jeżeli ktoś mówi, że nie ma to znaczenia, tylko yy, chcemy zarobić więcej na przykład na rurze, no to polecam sprawdzić taką instalację, jak się zachowuje po prostu, jak wygląda, jak, jako jest słyszalna instalacja położona w ten sposób, a jako jeżeli mamy najkrótszy odcinek metrowy, a najdłuższy na przykład dziesięć metrów.
Dokładnie. No jeszcze nie jest uruchomiona.
Tak? Także
Zobaczymy jak będzie.
zobaczymy, jak będzie.
<laughs> U góry to samo.
Tak jest.
Tak, u góry ten, ten sam patent zastosowany. Przedłużenie, zakręt e, i nawiew w odpowiednich miejscach. Tak. No i co? Przejdźmy jeszcze tutaj do kolejnego pokoiku. Dobra, tu nie ma co pokazywać za bardzo. Chodźmy dalej.
No co, nawiew, nawiew w pokoju.
<laughs> Dobra, nawiewy, nawiewy w pokoju, nawiewy tutaj na, na dole do salonu.
Pochwal się, że balkon masz.
Fajny balkon mam.
No.
Barierki mi też montowali niedawno.
<laughs> Nie tylko rekuperacją człowiek żyje. Tak. Dobra, chodźcie dalej. Kolejny pokoik. Tutaj mamy powietrze z... Tu jest wyciąg z, z kuchni.
Mhm.
Trzy rury. Chcemy dużo powietrza wyciągać, w związku z czym są aż trzy. Tak?
Mhm.
To jest z projektu wzięte. I tu jest spiżarnia, tak.
Spiżarnia. Spiżarnia i co tam jeszcze widać?
I łazienka tu jest.
I łazienka, ten W C, nie?
Tak jest.
Mhm.
A tutaj?
A tu jest garderoba pewnie, nie?
Tak, to jest, to jest garderoba.
I na, jest wyciąg w garderobie w tym miejscu.
Tak, jest wyciąg do garderoby. No i co tu jeszcze mamy?
W tym już my byli w pokoju. Tu widzę jest łazienka.
To jest łazienka.
To jest pewnie do wiatrołapu, nie? Na dole.
Tak, to jest do wiatrołapu.
Tutaj. Okej.
Wyciąg u góry. No i pokoik malutki jeden. Dzień dobry. <laughs>
Tu tam się ktoś kryje, ale nie chcę, nie chcę być na filmie, no to, to, to nie będzie.
Tu się kryje. Nie chcę być na filmie.
No.
Tak.
<laughs>
No i tak samo staraliśmy się zachowywać odległości od nawiewów, od, od okien w każdym miejscu, żeby przynajmniej ten metr był z każdej strony.
Hmm?
No i co?
Dlaczego ta instalacja jest podprowadzona pod krokwiami, a nie nad?
Żeby, było, żeby była warstwa ocieplenia. Tutaj będzie warstwa ocieplenia wrzucona. No i nie chcemy, żeby to powietrze się wychładzało, albo żeby się nagrzewało odpowiednio w lato, więc wrzucamy sobie to pod warstwą ocieplenia.
Także wiecie, czemu Mateusz sam montował, bo on wszystko wie.
Ja wszystko wiem.
Także on wszystko wie, także
Ja nie potrzebuję żadnych, żadnych kursów.
Oddalone jest wszystko bardzo ładnie.
Tak jest.
małych, powiedzmy, porad potrzebował i wszystko ładnie sobie sam zamontował, zaoszczędzając sobie pieniążki na takiej instalacji, to jest około pewnie czterech pięciu tysięcy w kieszeni za, za montaż.
Tak.
A robiłeś to z tatą po pracy ile?
Myślę, że coś koło tego. Tak, tydzień robiliśmy.
Tydzień po, po swojej pracy robił, także
Po, po pracy plus sobota. I tyle, zrobione.
dzięki, na razie.
Na razie.